Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie unboxing paczki z pirotechniką od Super Power.
Także dziękujemy bardzo Super Power za podesłanie tej paczki. No i otworzyliśmy sobie ją już troszeczkę, nie do końca. Jestem bardzo ciekaw, co się tam znajduje.
Ja tak samo, nie?
Weź tam, kurczę, trochę.
Musimy od boku to jakoś, o. Zobaczmy.
Otwieramy. Dobrze uszczelnione, żeby się nic nie ruszało.
O kurczę. Dobra opcja taka folia, nie? W sumie.
No. I mamy na pierwszy rzut oka wyrzutnie 19 strzałów.
Cosmic Fireworks. Kaliber 20? Czy 25?
Kaliber. Nie wiem.
No zobacz gdzieś.
No, potem zobaczymy. Klasa F2. No. Nie wiem. O, tu będzie na pewno. 3, nie, 25, no.
No. Dalej mamy.
Dalej mamy taką. Nie wiem, czy to będzie wyrzutnia, czy to będzie Shark Attack od SP.
To będzie wyrzutnia, nie?
To wiadomo.
Bateria, czyli no.
Bateria. Dalej mamy.
Kurde, ale to jest w sumie.
To jest wyrzutnia chyba rzymskich ogni.
Rzymski ogień, tak, masz rację.
Tak mi się wydaje.
Ile tutaj jest strzałów? Chyba 100, nie? Czy jakoś tak. No przetestujemy, przetestujemy. Jestem bardzo ciekawy tego materiału.
Tak, było 100. Teraz mamy petardki Nuclear.
Nuklear.
Dalej lecimy. Mamy hamerki.
Hamerki.
Fajny materiał, mi się wydaje.
Ej, zaczynaliśmy w sumie od tych hamerków, nie? Jeżeli chodzi o takie głośne petardki.
No tak. Dalej mamy jakieś motyle.
Motylki, pirobajery.
Czekaj, raz, tutaj mamy
No zobaczcie.
drugi, trzeci, czwarty. Po dwa z rodzaju. Dwa takie żółte i dwa fioletowe.
Dalej mamy. I to jest fontanna. Ale taka porządna fontanna chyba, co?
Trafalgar Fontaine.
Popatrzmy. Fontanna klasa.
80 gram.
Prawie, nie? Neku.
No.
Odłóż tam na bok.
Dalej mamy wulkanik.
Wulkaniki. Wulkanik.
Wulkanik.
Wow.
O, no ten waży, ten waży.
Ale mega kurde ten, nie? Mega fajna grafika.
Mordo 255 gram.
Na pakowaniu. <laughs> Zobacz, nie? Fajna grafika.
No, Snow Fingers.
Taka wiesz, ognista, ognista łapa, nie?
No. Fajna, fajna.
I dalej.
Dalej, jako ostatnią mamy, o kurczę, wyrzutnię
Dość porządną wyrzutnię, można powiedzieć.
Secret
Night. Midnight.
Midnight, no. 25 strzałów. Kaliber 30, 25 i 3, 20 mm, czyli różny kaliber, fajnie, nie?
Czyli różne, nie?
Bo taki pokaz w sumie taki.
Fajnie. No to masz mniejszy, to masz mniejszy, to masz na tej stronie większy kaliber, nie?
No.
Masz ląd rezerwowy, ląd podstawowy, nie, to jest rezerwowy.
Fajna sprawa, mi się podoba w wyrzutniach, jak jest, wiesz, mniejszy kaliber, potem wali lepiej i na końcu finał jakiś fajny.
No. Wrzuć tu cały materiał w kadr. Zobaczymy jeszcze, jak to wszystko się prezentuje.
To mi się zawsze podoba.
Bardzo pozdrawiamy ekipę z Super Power za podesłanie paczki. No jesteśmy mega, mega w szoku, nie?
Zadowoleni, nie?
Bo będziemy mieli co testować. Naprawdę dziękujemy też, że inwestujecie w jako tako nasz rozwój na tym kanale, na YouTubie.
Tak. No i żeby ludzie po prostu mogli sobie ten materiał pooglądać i go zakupić, także...
Ten materiał przetestujemy sobie w przeciągu kilku dni. Myślę, że powinien wlecieć na kanał.
No, pewnie jakieś dwa odcinki z tego się pojawią, z trzy.
Chyba że znowu YouTube będzie świrował i nam nałoży tą blokadę, nie?
Zobaczymy, nie? No.
No nie wiemy, bo ostatnio to nieciekawe się dzieje na tym YouTubie.
Dobra, także jeżeli się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. No, także wbijcie jeszcze na grupę na Facebooku. Dzięki za oglądanie i siemanko.
Zajrzyjcie w opis koniecznie. Trzymajcie się, strzała.